Zobacz, na dodatkowej X B daje ci... Zobacz, już jest bonus, już jest bonus, nic się nie wydarzyło, a jest bonus cztery skatery! Dobra, teraz kurwa mać! Oj, oj, oj. Dawaj, wysoki lot, poproszę. Poprosimy wysoki lot, come on. To już jest drogi bonus. Na czterdzieści złotych to już powinien być drogi bonus. Dawaj, od razu dynamit, persistent i jazda. Ja, wylot do Dubaju. Dawaj, dynamit, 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 dynamit. Nie, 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 nie. Nie ma dynamitu. No ale to będzie jakieś dwa tysiące. Jest! Jest! Jest, jest, jest! Ale mało miejsca zostało. Ale mało miejsca, kuźwa mać. Wszystko zapchane gównem jest. Ja pierdolę, kolejny dynamit persistent. To może być dobry bonus jeszcze, koniec końców, nie? Troszeczkę miejsca jest. Dawaj, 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 dawaj. Tu już wszystko praktycznie odblokowane. Zobacz, to może tu... Dobrze będzie, dobrze będzie, dobrze będzie. Nie, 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 nie te gówna, nie te gówna, proszę. Dobra, tu już jest wszystko, kolektujemy. Wszystko kolektujemy. Dobra, na czterdzieści złotych wszystko. Come on, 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 come on. Mało miejsca, ale może coś się wydarzy. Ja pierdolę. Nie kończymy bonusu, come on, nie kończymy bonusu, come on. Ile to kurwa będzie? Ja pierdolę. pięćset iks? Aj, nie przedłużyło. Aj, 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 aj. Ale dobrze jest chyba. To będzie, kurwa, ja nie wiem ile to. Z dwadzieścia ka? Ile to będzie? dwadzieścia siedem ka! Mamy to! Bum! Siedzi!